Kiedy właśnie narodził się nowy lokator?
Wczoraj o godzinie gdzieś tak 17, no jeszcze nie ma 24 godzin. Z tego, co zaobserwowaliśmy, to chyba będzie dziewczynka.
Teraz widzimy, że z matką odszedł dosyć daleko. Cały czas się opiekuje mały.
Tak, matka cały czas opiekuje. Teraz przez 2 miesiące nawet nikogo do zagrody nie wpuści, nie będziemy mogli nawet wejść tam czy coś zrobić, bo będzie odganiała. Ona pilnuje bardzo.
To już jest, można powiedzieć, stara krowa.
Tak, ona już ma 14, no może nie jest bardzo stara, ale już ma 15 lat.
Tutaj w Kiermusach właśnie w waszym ośrodku przyszło ile na świat młodych cieląt?
Około 13. Krowa pilnuje nie tylko od ludzi, ale pilnuje też od stada. Byk może zaatakować, więc krowa chroni małe nawet i przed bykiem.
Czy możemy mniej więcej tak na oko ocenić, ile teraz ten cielak waży?
Tak około, myślę, 20-25 kilo.
Teraz matka z młodym cały czas tutaj zostanie?
Nie, nie, w najbliższym czasie w ogóle nie możemy podejść, nic nie zrobimy. Matka od małego nie odejdzie i będzie odganiała, będzie atakowała. Ale zresztą nie mamy takiej potrzeby, żeby przesadzać. Teraz właśnie ostatnio 3 sztuki wyjechały do Puszczy Augustowskiej na wolność, więc mamy miejsce i będą żyły u nas.
Apetyt dopisuje dla młodego potomka?
Z tego, co widać, tak. Jeszcze tylko mleko matki, bo nic innego. Za młody jest, dopiero za 2 miesiące może gdzieś tak zacznie jeść coś innego. A na razie mleko matki.
Jeżeli chodzi o zdrowie i o to, jak się rozwija, to jest wszystko w porządku.
Wszystko w porządku, jak najbardziej.